Emilia Dulnik, OK TV, jesteśmy właśnie na See Bloggers 2023, czyli jednej z największych imprez, gdzie są twórcy mediowi z całej Polski i nie tylko. Chodźcie, zobaczymy, co tutaj mamy. Jak widzicie, Sony przygotowało nam tutaj różne sprzęty, którymi można nagrywać do internetu. Już okazuje się, niepotrzebna jest wielka kamera i mikrofon, czyli to, co mamy teraz. A tutaj stoisko Maybelline, które przygotowało naprawdę mekkę, jeżeli chodzi o robienie selfików. Tam są specjalne podwieszone żarówki LEDowe. Ja poproszę, mogę podtrzymać. Przytrzymam pani torebeczkę i idziemy dalej. Cześć! Przede wszystkim gratuluję ci, bo wczoraj zaliczyłaś pracę dyplomową.
Tak jest. Nie obroniłam jej, to znaczy nie napisałam w terminie, dlatego ma to dla mnie takie znaczenie.
A, dlatego, że byłaś w Big Brotherze, tak?
Tak, to właśnie stanęło przeszkodą przed obroną, bo obronę miałam po 15 września, a do programu weszłam 13 września dokładnie, myśląc, że będę tam przez tydzień, a potrwało to przez prawie 12 tygodni. I w ogóle moją przemowę chcę skierować do tych, którzy zwlekają z obroną albo z napisaniem pracy. Wiem, że takich osób jest bardzo wiele i tak naprawdę już parę osób udało mi się zmotywować i może uda się zmotywować jeszcze większą liczbę. <laughs>
Super, dziękujemy bardzo i motywujemy wszystkich innych, a my lecimy dalej, dorwę cię później, Aniu, do zobaczenia. Przechodzimy tędy, słuchajcie, kochani, tu jest kącik, gdzie tworzą się najwspanialsze makijaże właśnie przed kamerę, przed <laughs> telefon. Leszku, uważaj, bo mi się tutaj potkniesz. Cześć, kochanie. Idziemy dalej, tutaj będziemy mijali Krzysztofa Stanowskiego, ale on już był przed naszą kamerą, więc
Jestem na etapie wymyślania scenariusza do tego filmu, gdyż jestem jego producentem, reżyserem, scenarzystą, a także głównym aktorem.
jak ty sam oceniasz swoje zdolności aktorskie?
Są dość żałosne, ale z tego, co zauważyłem, nie jest to żadna przeszkoda, żeby zostać gwiazdą.
Złote kule, no czy jest coś piękniejszego do robienia sobie zdjęć? A z czego to? A jak już mówimy o złocie, to zobaczcie teraz rozmowę z dużym z malucha, który jeździ złotym maluchem.
Złoty Maluch, który jest takim moim mobilnym studio służącym do nagrań, jest bardzo dużym ułatwieniem, bo mogę dojeżdżać do swoich gości, realizując materiały w miejscach dla nich dogodnych. A kolejną kwestią jest to, że złoty pojazd wyróżnia się na ulicy i buduje dużo interakcji wśród widzów. Bardzo dużo potem po każdym nagraniu mam interakcji na Instagramie, oznaczeń i to wszystko jest po to, żeby też poszerzać grono odbiorców.
Co tu się dzieje?
No, tutaj mamy oświetlenie dla Was.
Super, no to idziemy mnie doświetlić. Mogą zmieniać kolor, prawda?
A jak już mówimy o takich lampkach świetlnych, zobaczcie sobie zdjęcie, które zrobił mi Wiktor Borsuk, z którym właśnie za chwilę będziemy rozmawiać.
Ja lubię wszystko, co jest fajne, wszystko, co jest ciekawe, wszystko, co jest trudne. Ja powiem szczerze, że jakby obok nazwiska bym powiedział trudny. Ale nie, że trudny jako osoba, tylko że ma być wyzwanie. O, wyzwanie to byłoby najlepsze, bo ja naprawdę lubię uczyć się i lubię, jak się czegoś boję. Ostatnio skaczę z samolotu bardzo dużo, coraz więcej i za każdym razem się boję. Tak samo było ze zdjęciami. Byłem absolutnie beznadziejnym fotografem. Przez pierwsze 3 lata za każdym razem brałem aparat do ręki, odkładałem, brałem, bo nigdy nie wychodziło tak, jakbym chciał i właśnie dlatego tak bardzo lubię robić zdjęcia, bo droga nigdy nie jest łatwa.
Słuchajcie, ale mnie urządziła grupa Sabaj, czyli właściciel Lexusa oraz Toyoty. Będę za chwilę jeździła w Toyocie. Ale czad! No cudnie. Jaram się. Wsiadam właśnie do Toyoty Corolli z 76 roku. No piękny samochód. Nie wiem, czy się nie zatrzymam na tym pobliskim słupku, ale zobaczymy. Widzę tutaj już jeden z najmłodszych fanów motocyklowych. Dosiada blaszanego rumaka. Po mojej lewej stronie zobaczycie lustro, które jednocześnie jest telewizorem, kamerą, robi zdjęcia i je drukuje. Słuchajcie, przyszłość nadeszła. Znajdujemy się na takiej części oficjalnej, gdzie są prelekcje. Na tej scenie zasiadają prelegenci, którzy dzielą się swoim doświadczeniem. Ludzi jest już coraz więcej. Najfajniejsze jest to, że po zejściu ze sceny można z nimi normalnie porozmawiać. Jest także panel, na którym widzowie mogą zadawać pytania. A u mojego boku prawdziwa szycha, Anna Zając, która jest organizatorką See Bloggers. Witam.
Dzień dobry.
Naprawdę szapoba, jeżeli chodzi o organizację. Ściągnęliście tyle osób, tyle tutaj się dzieje. Ja nie wiem, jak wy to ogarniacie.
Ja też nie wiem. Jest to ogromne, wielowymiarowe wydarzenie. W jednym czasie odbywa się wiele aktywności. To jest tylko jedna z tych, które teraz wy możecie tutaj zobaczyć, ale warsztaty, przestrzenie partnerów i różne inne wykłady. Także wiele się tutaj dzieje i myślę, że to będzie cudowny weekend w moim mieście Łodzi.